Cześć, tu Galdor i na poważnie. Przeniesiemy się teraz do września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niestety nie jest ciekawie, a nawet jest beznadziejnie, powiedziałbym. Lada chwila rozpocznie się oblężenie stolicy przez Niemcy hitlerowskie. Nasza armia Prusy to wspomnienie, a armia Łódź leci na oparach. I w tej napiętej sytuacji niejaki pan Bock, zresztą dowódca niemieckiej grupy Armii Północ, planuje śmiałe zagranie. Zawołał więc swojego kumpla, generała Guderiana, i mówi mu tak. Chyłkiem przez tą miejscowość Wizna pójdziesz na przejście graniczne w Brześciu, to znaczy na twierdzę Brześć. Ale nie bój, no nie bój się, wysłałem przed tobą dziesiątą dywizję pancerną, ona zrobi tam porządek. Jak postanowili, tak zrobili. Dziesiąta dywizja pancerna w dobrym humorze jeszcze ruszyła na Wiznę, taką miejscowość w powiecie łomżyńskim. Dobry humor wynikał z tego, że mieli czołgi, w powietrzu samoloty i ogromną przewagę. A może dlatego, że w horoskopie dowódca wyczytał, że będzie miał szczęście. Dowódca niemiecki Ferdynand Schall był ambitny i postanowił, że nie będzie czekał, no nie będzie czekał na resztę sił niemieckich, tylko jeszcze tego samego dnia przed kolacją przejdzie na drugą stronę Narwi. Taka rzeka. Nie wziął pod uwagę jednej rzeczy, że Polakom takie działanie może się przecież nie podobać, ewentualnie należy się spytać i przy odmowie wycofać. Teraz wyobraźcie sobie, że maszerują niemieccy żołnierze i jadą czołgi przez Wiznę. Ludzie się chowają w domach, a Biedronce rzucili warzywa świeże. Wszystko wychodzi. Do momentu, gdy czołgi Schalla znajdują się już na moście, wtedy dzieje się coś, czego Niemcy się nie spodziewali. Natknęli się na pierwszych żołnierzy Polski w sile więcej niż dwóch. Zresztą wieść gminna niesie, że dopiero przybycie generała Guderiana spowodowało, że Schall powiedział coś więcej niż uciekajmy, tam są Polacy. Co się właściwie stało? Czołgi, które znalazły się na moście, przestały jakby istnieć, o ile nie uznamy spalonych resztek na dnie rzeki za czołgi. Oddział naszych saperów po prostu wysadził most. Ot niespodzianka. Dodatkowo, bo tego było za mało, nasi bohaterowie zaczynają strzelać, ci dzielni polscy saperzy, do tych Niemców, co są po drugiej stronie rzeki. A ci zgłupieli. Ktoś oczywiście krzyknął, nie taka była umowa. Schall wolał się w takiej sytuacji wycofać. Kto tam wie, ilu tych Polaków jest? Pomyślał. Widać trzech strzelających, a może dwóch się jeszcze gdzieś za płotem chowa. Niemcy nie są jednak bezbronni i rozpoczął się ostrzał artyleryjski polskich pozycji. Trwało to praktycznie całą noc i dzień następny, gdzieś do południa. Podobno od samego dźwięku i to pięćdziesiąt kilometrów od miejsca walk wypadały okna, a nawet jeśli tak nie było, jeśli taka nie jest prawda, to takiej nawałnicy ołowiu Wizna nigdy wcześniej nie widziała.
No i jest tu taki mały problem, bo pomyślcie przez chwilę. Jeśli strzela artyleria w konkretne miejsce, czy to nie oznacza, że właśnie duże siły niemieckie zamiast być już sto kilometrów stąd, stoją, ewentualnie siedzą w tym samym miejscu? A czas leci. Następnego dnia nadszedł dziewiętnasty Korpus Pancerny lekko poirytowanego już wtedy generała Heinza Guderiana. To była taka siła, którą nawet polski żołnierz musiał zauważyć, a co lękliwsi mogli uznać za niebezpieczną. trzydzieści dwa tysiące żołnierzy i około powiedzmy trzystu pięćdziesięciu czołgów, wsparcie lotnictwa oraz potężna artyleria. Po naszej stronie mamy jednak przykład szlachetny, bohaterski, taki wzór do naśladowania, taki as w rękawie, czyli kapitana Władysława Raginisa. Ten, kiedy usłyszał, że idzie na niego taka masa ludzi i jeszcze więcej sprzętu, nie pomyślał, że trzeba się poddać, że czas się zmywać, zapomniałem żelazka wyłączyć, tylko dał uroczyste słowo honoru oficera, że nie zejdzie żywy z linii obronnych. Będzie walczył do końca swojego albo Niemców. Miał nasz kapitan do dyspozycji dwudziestu oficerów oraz trzystu czterdziestu podoficerów i żołnierzy. Dodatkowo sześć dział, dwadzieścia cztery C K M i broń specjalną w postaci dwóch karabinów przeciwpancernych. Za plus trzeba uznać, że sprzyjał mu teren w postaci bagien i rzek. Co jakby nie było powodowało, że Niemcy nie mogli, chociaż niektórzy chcieli, a jeden nawet się domagał rozwinąć całej swojej siły i rzucić na Polaków. Guderian jak usłyszał, że zatrzymuje go taka garstka ludzi, najpierw zrobił się purpurowy, później zaczęła mu brew latać, a następnie kazał atakować. No bo jak nas tylu Polaków teraz zatrzymuje, to co będzie pod tym Brześciem, gdzie Polaków kilka razy jest więcej i w lepiej ufortyfikowanym miejscu. Niemcy mają jednak szczęście, bo linie obronne Polaków to nieklimatyzowana z wygodami linia Maginota we Francji. Bunkry nie miały wentylacji, część nie była zamaskowana, a niektóre nie miały nawet kopuł pancernych. Niektórzy twierdzą zresztą, że z tym brakiem maskowania to w naszej fantazji przesadziliśmy, ale tak naprawdę to sytuacja nie jest ciekawa. Nasi bohaterowie, ci dzielni żołnierze, praktycznie nie mają po pierwsze broni przeciwpancernej, a Guderian śle oczywiście falę za falą swoich żołdaków. Mimo przewagi Niemcy wcale nie posuwają się tak szybko, jak chce generał. Przez większość dnia straty są duże, a Polacy bronią się dalej. Poszczególne bunkry niestety z czasem są izolowane przez czołgi niemieckie, ale nawet wtedy trwa obrona, dopóki jest chociaż jeden karabin, a większość obrońców nie stanowią ranni i zabici. Jeden z niemieckich oficerów wspominał, że w jednym bunkrze wysadzili karabin polski, ale i tak nie mogli, nie potrafili zbliżyć się do bunkra, a o dostaniu do jego wnętrza nawet nie marzyli. Dopiero czołg i saper z dziesięcioma granatami dał szansę Niemcom na zlikwidowanie oporu Polaków w tym konkretnym bunkrze. Do ranka następnego dnia, czyli dziesiątego września, niestety większość punktów obrony polskiej została zlikwidowana. Oddziały niemieckie ruszyły dalej na Brześć.
Generał Guderian nie zdobył jeszcze jednego bunkra w Górze Strękowej, a jest to bunkier dowodzenia naszego kapitana. Niektórzy mówią, że Guderian bał się atakować ten bunkier. Inni, że czekał na posiłki z Berlina. Faktem natomiast jest to, że wysłał swojego parlamentariusza z żądaniem poddania się. Żądanie swoje wzmocnił ostrzeżeniem, że jeśli Polacy się nie poddadzą, to wszyscy jeńcy zostaną rozstrzelani po bitwie. Nasz dowódca poprosił o czas namysłu. Po godzinie kapitan wydał rozkaz poddania się. Poszczególni żołnierze wychodzą z bunkra, no i tutaj pokazuje się różnica pomiędzy kimś, kto jest żołnierzem, rycerzem, dżentelmenem, a przede wszystkim oficerem Wojska Polskiego, a kimś, kto ma predyspozycję co najwyżej do złodzieja w markecie. Jak się daje słowo żołnierza, oficera czy honoru, to co się obiecało, się spełnia, mimo że boli. Kapitan Władysław wysadza bunkier, w wyniku czego ponosi chwalebną śmierć i realizuje to, co obiecał. Tak smutno kończy się dwudniowa obrona naszej armii z przeważającą hordą niemiecką. Co dzieje się dalej? Niemcy zostają opóźnieni w marszu o dwa dni. Polskie wojsko zyskuje dzięki temu czas na przegrupowanie się. Guderian niestety dociera do twierdzy Brześć, gdzie po ciężkich walkach i aż siedmiu szturmach całego swojego korpusu ją zdobywa. Generał Szal cztery lata później bierze udział w operacji Walkiria, zamachu na Hitlera. Zostaje aresztowany, ale z jakiegoś dziwnego powodu, a może szczęścia, przeżył wojnę i czystki. Z ciekawostek Władysław Raginis zostaje pośmiertnie awansowany na majora. I ostatnia rzecz. Kapitan był oficerem Korpusu Ochrony Pogranicza, a jego kontynuacją w czasach obecnych jest Straż Graniczna. Czyli w dużym uproszczeniu mogę wam powiedzieć, że mieliśmy wtedy mega Straż Graniczną. Pozdrawiam was, moi cesarscy bracia i siostry. Cześć!